Piotr Kupicha jest naszym gościem.
Dzień dobry, witam.
Zaziębiony, jak mi się wydaje.
Wiesz co, troszeczkę?
Niedobrze.
Troszkę niedobrze.
Jak artysta jest zaziębiony, to co wtedy?
Jak gardziołko?
No?
No wiesz co, powiem ci, że
Jak się ratuje?
nie da się, nie da się uratować.
Trzeba odleżeć.
Nie da się uratować, trzeba swoje odleżeć, swoje ten, ale myślałem, że już mnie nie będą choróbska łapały, a jednak, a jeszcze łapią.
A bo co?
<laughs> Myślałem, że już nie. Jakoś tak dbam o siebie ostatnio.
Piotrze drogi, powiedz mi, czy da się z grafitu zrobić działający klucz francuski?
Z grafitu?
Hmm.
Myślę, że z grafitu by się dało zrobić klucz francuski.
A taki działający?
Myślę, że taki działający do pierwszego y, y, takiego nacisku.
Państwo nie wiedzą, ja wiem. Pytam Piotra dlatego o to, że jest inżynierem materiałoznawstwa, czy na materiałowym.
Tak, ja jestem, ja, ja, ja kończyłem Politechnikę Śląską. Jestem inżynierem materiałów, czyli e, powinienem się na materiałach znać. To był piękny wydział inżynieria materiałowa, metalurgia, transport, potem było zarządzanie, inżynieria produkcji. No i to wszystko na Krasińskiego w Katowicach, bo ja jestem, szanowni państwo, z Katowic. Jestem urodzony tutaj Ślązok i tutaj sobie żyję.
A godać poradzisz?
Co?
A godać poradzisz?
Godą lekko, że pewnie, że godą, jasne, możemy pogadać, możemy się z państwem pogadać. Jak ktoś nas, jak ktoś nas ogląda teraz i chce się z nami pogadać, to możemy jechać durś, durś możemy jechać.
Właśnie niestety nie. Kłopot w,
<laughs>
kłopot w tym, że ze mną byś się tak nie poradził, bo u mnie kiepsko z tymi rzeczami. Ale pytam cię o to materiałoznawstwo dlatego, czy o tą inżynierę materiałową, dlatego, że skąd ci się to wzięło? Przecież ty musisz w takim razie mieć bardzo ścisły łeb.
Wiesz co, ja chyba jeszcze jestem z tego pokolenia, mam, mam ścisły umysł i to jest, to jest dobre.
Matematyka, fizyka, chemia to jest dobre, tak?
Tak, to jest bardzo <laughs> dobre.
Okej.
Ja się teraz zaśmiałem, bo to w ogóle jest takie przeciwieństwo tego, w jaki sposób ja się po świecie zarabiam na życie, w jaki sposób ja się poruszam po tym świecie.
Zarabiasz na życie.
Natomiast e, faktycznie po latach, mając czterdzieści pięć lat, bo tyle mam, za, za chwilkę będę miał czterdzieści sześć lat, ja w ogóle nie wierzę, że ten czas tak szybko leci, ale leci.
Jak się go zaczną mierzyć kalendarzem, a nie zegarkiem, to tak jest niestety.
To tak jest, tak. Ja teraz właściwie bardziej patrzę rzeczywiście macierzą na to, <laughs> jeśli chodzi o, o czas, który nam upływa.
Przepy...
Ale matematyka bardzo pomaga w życiu. Jest, jest naprawdę y, taką dziedziną, y, która y, nie wiem, jak to nawet określić słowami, może znajdziemy albo może państwo, państwo nam pomoże.
Porządkuje życie.
Tak, matematyka porządkuje życie. Jeśli jesteś niematematyczny, a jesteś tylko
Humanistyczne.
humanistyczny, jesteś taka filologia po prostu, to, to myślę, że te osoby chyba mają ciężej w życiu.
Mają, wierz mi, ja jestem, ja jestem po tej drugiej stronie niż ty, ale pytałem cię o to dlatego, że...
Tak?
Za...
Ale to jest bardzo ciekawe to, co teraz, bo ja próbuję właśnie się bardzo warstwowo zagłębić.
Ale dobrze ci idzie, bo ja próbuję dociec, skąd się wzięło u gościa, który ma poukładany życie w ten sposób, znalazły się potem na końcu gdzieś, nie wiem, pomarańcze w pustej szklance.
Dociec, dlaczego ktoś...
To trzeba mieć, mieć jakąś, nie wiem, no, inną filozofię życia.
Tak. <laughs> To jest... Ja, ja zawsze, ja zawsze powtarzam, że e, zawsze marzyłem o takiej piosence jak Jak anioła głos, ale nie wiedziałem, że legendą stanie się W pustej szklance pomarańcze. To jest po prostu zwrot, który przeszedł już do e, historii e, <laughs> polskiej.
Naczytałem się rozkmin tego terminu tyle, że już wszystko o nim wiem właściwie, naprawdę. Ale podobało się.
I no to co, prowadzimy wywiad, bo ja już chciałem na poważnie, a tutaj już się teraz do Państwa... Nie, w każdym razie w pustej szklance, w pustej szklance pomarańczy to jest rzeczywiście hicior.
Nie, to jest poważny wywiad.
E, Jak anioła głos to jest e, ewidentnie taki numer, który gdzieś jak gramy koncert jest najbardziej rozpoznawalną piosenką. Słuchaj, Jest już ciemno nie znają. A tak, Jest już ciemno mogą nie, mogą nie znać, ale Jak anioła głos y, kojarzą wszędzie i cała Polska jest taka.
Tak? Ja ci powiem dlaczego, bo nie trzeba umieć tańczyć, żeby to zatańczyć. To takie klasyczne dwa na jeden. Wiesz co, a powiedz mi, no siedzisz sobie w tym, w tym swoim garażu na Wodospadów lata całe temu, potem mijają te całe dekady.
Mhm, tak.
Była taka chwila, kiedy Piotr Kupicha powiedział sobie, okej, już jestem gwiazdą, już to wiem.
Tak było. Nie wiesz co, zawsze kiedy wracamy y, wspomnieniami do, jak powiedziałeś, wodospady, czyli, czyli garaż, gdzie tata narysował, napisał na no, no smoking i mówi, i powiedział, mówi, przy ty sobie tu grajcie, bo to mówili, my, ja cały czas też przechodzę trochę do takiej sfery śląskiej, czyli nawet jak coś powiem, to nie odbierajcie tego negatywnie, bo po prostu na Śląsku były też takie trochę zasady, jak ojciec wszedł do garażu i na przykład powiedział, mówi, słuchaj, możecie sobie grać, ale jak zobaczysz, że to są jakieś cygarety, to macie wpierdol. Mówi, to nie ma czegoś takiego. A, ale te, i mówi, i wiesz, i to jest normalnie, to jest taki właśnie tata, rocznik czterdziesty siódmy, już świętej pamięci.
Wypikamy to jakoś.
Dziękuję ci za pierwszą gitarę. I żałuję do dnia dzisiejszego, że ojciec mi nie złożył na tej gitarze autografu.
A gdzie ona teraz jest?
Ty masz tatę jeszcze?
Nie, już nie.
I żałuję, ta gitara jest w moich rękach. Ja mam wszystkie oryginalne gitary, pierwsze, które kupił mi tata za pięćdziesiąt złotych, mama za dwieście pięćdziesiąt złotych. W tamtych czasach, wiesz o tym doskonale, że dać dwieście pięćdziesiąt złotych przy wypłacie tysiąc osiemset złotych na fanaberię, bo ja sobie wymyśliłem Korta czeskiego replikę Fendera, to jeszcze nie mówię o tej, co mi później tata kupił, a później pojechałem z tatą do Chorzowa pod estakadę, tam był sklep muzyczny yy, i kupiłem yy, Epiphona Les Paul, czyli yy, taka gitara podobna do Gibsona, Gibsona, gdzie ona wyglądała jeden do jednego, jak grał Slash.
Majątek. Na fanaberię. I masz ją do dziś?
Ta podpa- Mam ją do dzisiaj, tak. Mam ją do...
Jest ciekawa rzecz, bo muzycy czasem nie wiedzą, co się stało z ich pierwszymi instrumentami.
I żałuję do dzisiaj, powtarzam się, że nie mam autografu od taty, podpisu. Tata się pięknie podpisywał, pamiętam jeszcze na, na, na różnych dokumentach, jak sobie siedział na dole.
Przed telewizorem.
Pytałem cię o to, czy, czy poczułeś tę chwilę, kiedy jesteś gwiazdą, bo ja uważam, że człowiek, który wykonuje zawód wizerunkowy, a ty go wykonujesz, to jest wizerunkowy zawód jednak, musi mieć próżność w sobie i musi wiedzieć, że jestem gwiazdą, jestem pewnego rozmiaru.
Znaczy, znaczy, znaczy jest coś takiego jak, jak jakieś takie... Z tym trzeba walczyć.
No tak, ale ty musisz chcieć się pokazać ludziom.
Ale ja muszę chcieć się pokazywać, ja miałem taką potrzebę pokazywania się, ja chciałem wyjść z tego garażu, ja chciałem się pokazywać, chciałem grać, chciałem być, żeby mi bili brawo, żeby, żeby... Możliwe, że to wynikało też z tego, że ojciec, jak pracował czterdzieści pięć lat w Hucie Batory, to nie był zbyt wylewny. On był dla mnie i dla mojego brata bardzo dobry. Tylko on nie był zbyt wylewny taki, że on tam... Jak ja zagrałem pierwszą piosenkę, mówiono o nim King w mieście świętej wieży, pamiętam z podstawówki, to ojciec...
Inna wrażliwość.
Hm, fajnie, fajnie. No to to było tyle, no, no to widocznie, widocznie...
To była twoja pierwsza publiczność.
<laughs> To była pierwsza publiczność, widocznie czegoś mi... Często się mówi, że osoby, które grają, które chcą się pokazywać, czegoś im w życiu brakuje.
No dobra, ale to opiszmy ten status. Jesteś gwiazdą?
Nie wolno... Nie wolno tak, nie wolno tak myśleć nawet o sobie. Nie.
Bo co się wtedy traci?
Wszystko.
Ambicje, chęć dalszego rozwoju.
Wszystko tracisz. Wszystko. Kiedy tak o sobie pomyślisz, tracisz wszystko i potem możesz się obudzić w ręką w nocniku. Powiem ci, że mi się w życiu... Ja już chyba raz byłem blisko takiej sytuacji. Eee, kiedyś, kiedyś, dawno temu, ponad dziesięć jedenaście lat temu.
Dużo sodówy.
Tak, tak. To było coś takiego, że później tak naprawdę może wiele osób, które są na świeczniku, czy nawet na topie, on, oni by nie gadali takim językiem, jak ja teraz z tobą gadam.
Mhm.
Oni by cały czas chcieli grać. A to jest bardzo trudne. Wiesz, że to jest bardzo trudne. Ja myślę, że w, w, w zawodzie dziennikarza, w zawodzie, gdzie to jest bardzo trudne.
Tylko wiesz, ludzie...
Mieliśmy naszego Kamila.
Mieliśmy.
Mieliśmy naszego Kamila, który, który, z którym się mijałem cały czas. Na stacji benzynowej, jak jechał do mamy.
Mhm. No i to, to cię czegoś nauczyło? To była jakaś refleksja?
Nie, to, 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 niczego nie, to, to niczego nie uczy. To się, to jest wyssane z mlekiem matki i z tym, że możesz ewentualnie mieć refleksję nad własnym życiem. I tylko to jest w stanie cię postawić na nogi. Nie możesz tracić życia na fanaberię, na myślenie o, o tym, że ty jesteś jakąś gwiazdą. To je, nie wiem, nie wiem, jak to opisać, widzisz, bo ja mam tak, ja mam ten, mówiliśmy o tym ścisłym umyśle.
Mhm.
Musiałbyś mi podpowiedzieć jako e, Jaki jest klucz, jak, jaki jest klucz na przykład na przeżycie życia yy, godnie z wartościami?
Nikt tego pewnie nie wie, ale,
Ale myślę, że myślę, że wielu z Państwa ma na to receptę.
ale ja też myślę, że ktoś taki jak ty spełnia oczekiwania twojej publiczności. Oni chcą, żebyś ty jeździł Porsche, bo tak ma być. Piotr Kupicha ma tak wyglądać, ma tym jeździć, bo to jest mój idol i byłbyś dla nich autor, autorem wielkiego zawodu, gdybyś, gdybyś nie uznawał siebie za...
Ja to lubię. Gdybym jeździł, gdybym jeździł Matizem na kołpakach.
No, oni by tego nie zrozumieli.
E, też masz rację, że ludzie chcą w tobie zobaczyć na koncercie, że ty jesteś przebrany, że ty stoisz, że ty masz troszeczkę tą brodę tak, ale to też jest... Musisz zadbać, jak zadbasz o swojego ducha, jak zadbasz o bliskich, to,
To może będziesz gwiazdą, ale to ci w niczym nie przeszkodzi.
to możesz być sobie gwiazdą, ale musisz łapać, łapać te momenty z, z, z codziennego, z codziennego życia.
A powiedz mi,
One są bardzo ważne, te momenty. Powiem ci, myślę, że nie wiem, czy nie najważniejsze.
powiedz mi, czy ja mam dużo szczęścia, że mi się zdarzy, udało w twój kalendarz wbić? To jest pytanie o to, jak bardzo zajęty jest Piotr Kupicha.
Nie, nie, bo teraz jest po sezonie, ja teraz siedzę w studio, yy, wypuszczamy singla, yy, do tego piszemy piosenkę do serialu. Ma być nowy serial, wiesz, to jeszcze nie mogę zdradzać. Yy, mam, tak, mam na swoim koncie rodzinkę kropka p l, która jest, myślę, jest, myślę, bardzo fajnym takim punktem na mojej, na mojej drodze.
Będziemy czujni. O, ikona.
No, oprócz tego teraz ma się pojawić kolejny, taki o Śląsku, mogę zdradzić, że to będzie o Śląsku.
To skoro w tym miejscu jesteśmy, ty jesteś dumny z Katowic?
Ja jestem, ja jestem dumny z tego miejsca, tak, ja jestem dumny, pomimo tego, że mm, to jest trochę jak dzieciątko, które jest w domu i niekoniecznie na przykład w twoim domu wszystko działo się dobrze.
A pytam o to dlatego, że jestem ciekaw, czy zawsze, czy zawsze byłeś dumny z Katowic?
I zawsze bronisz tego.
Bo ja pamiętam to miasto z przełomu osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych lat.
Zawsze, no.
Straszne. Ja pamiętam Mariacką, pamiętam Estakadę, pamiętam dworzec.
To było jakie było, no. No nie, no tam nic nie było, no to na Mariackiej to myśmy czekali z tatą na mamę, bo pracowała na Staromiejskiej na wieczorka w, w Cepeli, tam była Cepelia, potem był sklep muzyczny e, słynny, tam zawsze czekaliśmy, no to puka, na Mariackiej pukały babki, nie, w szybę, myśmy jeszcze podjechali dużym Fiatem, a ojciec, a ojciec go do...
Był taki czas.
Pierwsze! Nic nie chcę od ciebie! Nic! Nawet się mi nie ten... Podjechałem, tam, tam były baby, nie? Na tym, na Mariackiej.
Pamiętamy. No, no i co? I doceniasz zmianę, która tu zaszła? Potrafisz ją sobie odtworzyć przez te pewnie dwadzieścia parę lat?
Wydaje mi się, wydaje mi się, że Katowice są jednym obecnie z najlepszych miejsc do życia.
Bo?
Rozwijają się jak żadne inne miasto. Być może Warszawa się tak rozwija. Ja wiem, że teraz to zabrzmi wręcz y, zabawnie, ale mam wrażenie, że Katowice rozwijają się bardziej niż każde inne duże miasto w Polsce.
No ale gdzie to widzisz? Bo powstają nowe budynki, bo powstają nowe drogi. Co się takiego dzieje w Katowicach, że, że to widzisz?
Drogi, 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 węzły, jeśli chodzi o naszą aglomerację śląską, to mamy najlepsze.
No to skomunikowanie się zrobimy genialnie, to prawda.
Tu komunikacja, komunikacja jest rewelacyjna. Z największym węzłem, w, jednym z największych w Europie, jeśli chodzi o Gliwice. Sam rozwój Katowic, naprawdę popły-, popłynęliśmy bardzo do przodu w stosunku na przykład do, nie chcę podpaść, bo tam się znamy, ale Sosnowiec absolutnie odstaje, Dąbrowa Górnicza absolutnie odstaje, wszystkie inne miasta, gdzie się pojawia chaos, gdzie em, są jakieś takie walki polityczne zupełnie niepotrzebne.
To politykę zostały całkiem na boku.
E, to zostawmy politykę, ale teraz chciałem na drugą stronę przeskoczyć, czyli e, Chorzów, Bytom. To naprawdę nie mają... To to co, tam już koncertu nie zagram.
Startu.
Nie mają startu do Katowic.
A dlaczego?
Nie mają startu do Katowic.
No ale to stolica, no to nic dziwnego jakiegoś regionu.
Absolutnie. A Katowice to jest, to, to bardzo się rozwija, to jest bardzo dobre miejsce obecnie do życia.
A ty masz też taką tendencję, bo ja znam wielu sławnych Ślązaków, którzy zawsze mieli w sobie taką potrzebę bronienia Śląska. Pamiętam Kamila, który bronił tego Śląska.
Mhm.
Pamiętam Kazimierza Kutza, który bronił tego Śląska. No, różnie mu to wychodziło, miewał też inne incydenty, ale słyszało się, że...
No bo jak wszyscy pluli na ten Śląsk wiecznie,
Pamiętam redaktora Smolorza, który też bronił Śląska. Też tak masz? Bo ja mam takie pytanie, skąd się w was to bierze?
bronię.
Jest rzeczywiście potrzeba bronienia Śląska? Czy my tego nie robimy przypadkiem? Czy wy tak trochę...
Teraz już, teraz już, teraz już co ma, coraz mniej po, na, po prezydencie Uszoku, teraz prezydent Marcin Krupa przejął stery bardzo, bardzo skutecznie razem ze swoją ekipą, która naprawdę widać, że oni się lubią, wiesz, bo tam, bo tam widać, że oni się lubią, widać, że o siebie dbają i myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne, a ja też chcę być częścią Śląska i też chcę o Śląsk dbać i dobrze o Śląsku mówić.
I masz taką okazję? Nie wiem, tam bywając w Warszawie czy w innych miejscach, być pytanym o Śląsk i o nim opowiadać.
Właściwie to durś godą. Właściwie to, właściwie to durś godą o Śląsku, że on jest fajny. Właściwie nie mam w ogóle momentu, żebym o nim nie <laughs> gadał, że on jest niefajny.
No i w tych rozmowach z tymi <laughs> gorolami, to co oni wiedzą o Śląsku twoim zdaniem?
<laughs> No to oni wierzą.
To jest ciągle deficyt jakiejś wiedzy i mamy inne wyobrażenie?
To, co oni wiedzą, oni, dla nich Śląsk kojarzy się tylko i wyłącznie z grubą, która ciągle tak jest, zapominają wszyscy na świecie, mało się o tym mówi, że Śląsk jest drugim regionem, który jest najbardziej zielonym po Podlasiu, bo to jest prawda.
Ciągle tak jest?
Tutaj jest pełno parków, pełno lasów. Nie będę tego wymieniał, bo to wszystko znam rowerowo, ale jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo zielono i myślę, że my już mamy bardzo mało wspólnego z hutami, bardzo mało wspólnego z, no, z kopalniami, już coraz mniej.
Kopalniami. Niektórzy powiedzą niestety, bo to był matecznik Śląska.
No tak, ale to też, to też jest, to też był pewien rodzaj polityki, że te gruby tutaj były podtrzymywane na, na duchu. Yy, czy to było rentowne, bo to też yy, później to się wszystko przeobraża, czy to jest rentowne.
Nie wiem.
Temat na inną rozmowę. A na chwilę się pochyliwszy nad twoim zawodem, nie masz takich obaw, że przestaniecie być potrzebni, prawdziwi artyści, prawdziwi poeci, bo zrobi to za was A I, napisze tekst, skomponuje prostą piosenkę, która będzie chwytliwa i łatwa do zanucenia, zrobi przebój.
To my się bardziej martwimy o to, czy rzeczywiście y, jako, jako, jako osoby, które grają, ciężko mi jest wymówić, nie, nie, artyści nie będę używał tego słowa, ja często używam jako grajki, to jest taka czasami przez jakąś taką niepotrzebną skromność, ale y, my bardzo poszukujemy tej publiczności cały czas, my chcemy być cały czas blisko tej publiczności i myślę, że to jest chyba taka największa bolączka osób, które, które grają, że my się też trochę na tym spalamy, że chcemy być blisko publiczności, chcemy e, podnosić swoją, swoją jakość. I wydaje mi się, że na tym etapie, na którym jest teraz Feel, czyli dwudziest-, mamy dwudziestolecie Feela, my już tą jakość e, osiągnęliśmy. Jesteśmy już na takim poziomie, że komunikując się z publicznością poprzez piosenki, poprzez to, co do nich mówimy, do ludzi pomiędzy piosenkami, między na przykład, to my chcemy być no już bar- bardzo, jak najbardziej wiarygodni. Chcemy i myślę, że tutaj właśnie sztuczna inteligencja nie ma absolutnie e, e, żadnych szans, bo emocje, które nami targają na scenie, te, te piękne momenty. Ja ci powiem, że bardzo pracuję nad sobą, wiesz? Ja jestem taką osobą, że bardzo nad sobą pra- pracuję, żeby te koncerty były na takim poziomie, jak ty mi zadałeś to pytanie. Ty mi zadałeś pytanie z szacunkiem. I ja też chcę, żeby nawet jeśli ktoś z Państwa ogląda i sobie myśli w pustej szklance pomarańcze, co jest zresztą bardzo pozytywne, to mi zależy na tym, żeby każdy koncert, żeby był właśnie odbierany na bardzo wysokim poziomie, że Feel jest zespołem na bardzo wysokim poziomie.
Ale to dlatego, że z tego się potem dobrze żyje, czy dlatego, że jest taka artystyczna ambicja?
Artystyczna ambicja.
Chociaż jedno z drugim się może wiązać i nie ma w tym żadnego grzechu.
Artystyczna ambicja. Nic się nie stanie, jak się to, to, to ze sobą łączy, bo z tego, bo z tego jest okej, ale to jest artystyczna ambicja.
Jak długo Piotr Kupicha będzie młody jeszcze? Czy wy się w ogóle nie starzejecie? Myślę o artystach. Patrzę dziś na tych naprawdę siedemdziesięciolatków, którzy skaczą po scenach z gitarami i się zastanawiam, czy ty w ogóle myślisz o wieku.
Miałem wielki zaszczyt na, w Kotle Czarownic na Stadionie Śląskim zapowiadać Bryana Adamsa. Bryan Adams w końcu doleciał. Ja tego Bryana Adamsa mogłem sobie oglądać z bliska, bo dwa razy miałem wielki zaszczyt zapowiadania z Michaliną Sosną, z którą prowadziłem między innymi Sylwestra, miałem no, możliwość zapowiadania i na tych próbach byłem bardzo blisko. Oczywiście impresario nas tam odciągali od niego i co się nagle okazuje? Bryan Adams do nas podchodzi i zaczyna normalnie gadać. I myślę, że to jest klucz, w ogóle klucz do życia, żeby zachowywać yy, świeży i trzeźwy umysł, bo on po prostu normalnie gada. Mówi, jestem wegan, nie piję alkoholu, tu mam kotka, tu mam pieska. Po prostu normalna rozmowa, ale wcześniej cały czas tylko podchodzili, nie wolno teraz podchodzić, nie wolno zdjęć, nie wolno nic. Mało tego, jak zagraliśmy już Sylwestra i e, za mm, piętnaście druga w nocy jeszcze tylko nam reżyser kazał skakać na scenie, bo to potem do obrazka, to myśmy tańczyli już do byle czego. Jakie to są piękne mechanizmy telewizyjne. To potem idzie, wchodzimy na chwilę na afterparty. Ja już byłem naprawdę wyrąbany po całym dniu, bo w ogóle prowadzenie imprez to jest niesamowita gehenna.
Zwłaszcza takich całonocnych w istocie.
Takich całonocnych. Nie, nie, ja podziwiam te osoby, które prowadzą takie imprezy, bo e, oni bardzo są już mocno przeformatowani, bo to, to nie jest zagranie trzy minuty, pięć minut na, syl- na Sylwestrze piosenki, tylko trzeba cały czas być taki sfokusowany. Mm. Przychodzimy, jest Bryan Adams na, w garderobie i, i siedzi, i opowiada, i gada, i, i to jest starszy, kurczę, ja, on, on, ja nie wiem, czy tutaj też się liczy duch.
Starszy pan.
Widać, że on ma dobrego ducha, że chce mu się gadać, chce opowiadać. No świetna energia, tak naprawdę to jest, yy, warto brać przykład z takich Bryanów Adamsów czy Bon Jovi. Tak mi się wydaje, że na przykład jak Bon Jovi by pewnie był podobny, też by przyszedł normalnie, coś opowiadał, gadał. To są, to są właśnie piękne momenty i to, i to, a to są gwiazdy światowego formatu.
Czyli lata jeszcze gry przed Feelem i przed Kupichą.
O, daj Boże zdrowie, daj Boże zdrowie, chciałbym, no chciałbym, wiesz, daje mi to dużo radości, mamy mnóstwo piosenek. Niektóre piosenki osiągnęły status evergreenów, niektóre piosenki, które mam wrażenie miały może nawet więcej przekazu niż Jak anioła głos, ale to nie był czas i miejsce dla tych piosenek, a my ciągle piszemy. Ciągle jest ten głód pisania tych piosenek. Ja teraz wydając singla, ciągle myślimy o tych nowych numerach, ciągle myślimy o publiczności. No i zobaczymy, no. Daj Boże zdrowie, to jest, myślę, to jest najważniejsze, żeby, żeby jakoś tak yy, nie, nie podupaść na, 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 na zdrowiu, czy, czy zarówno tym fizycznym, jak i psychicznym.
To to zdrowia życzę.
No i to wystarczy.
Kuruj przeziębienie.
No przeziębienie takie, takie, ale takie przeziębienie nawet, nawet jest takie czasami przyjemne, bo leżysz, kurujesz się, nic nie robisz.
Wszyscy się starają o ciebie, nadskakują.
Wszyscy się, tak, wszyscy się tak trochę co jakąś herbatkę nagle, to, to są fajne rzeczy, no to takie, tak, <laughs> tak jak, za, jak byłeś małym dzieckiem, no i ci mama herbatkę zrobi.
Z takim wspomnieniem się Piotr Kupicha żegna z nami. Bardzo dziękuję za spotkanie, za rozmowę i za czas.
Ja również dziękuję za twój czas, dziękuję za rozmowę.